Dzisiejszy koncert dzięki przede wszystkim uprzejmości nauczycieli i uczniów z Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej drugiego stopnia mieszczącej się przy ulicy Solnej. Wykonawców sporo, bo będzie chór, będzie koncert wokalno-instrumentalny. Przede wszystkim za
Koncert wokalistów i chóru kameralnego, baliki dla dzieci czy ogólnopolski konkurs wokalny o Złotą Nutkę to tylko kilka przykładów tego, co w minionym tygodniu działo się w klubie Raszyn.
Przyjechaliśmy z repertuarem karnawałowym, ale dość szeroko rozumianym, bo nawet zaczniemy od mszy. <laughs>
Jest to jakiś tam kolejny etap rozwoju artystycznego i muszę przyznać, że uczniowie bardzo chętnie biorą udział w tego typu środowiskowych koncertach. Jest to dla nich bardzo ciekawe doświadczenie.
Jak zdrowie Mr. Blues? Słyszałam, że pan znów chorował na wesołość. Jak dzieci uczą się, o tak, pamiętam je do smutka i minorek. Odchodzi pan już, Mr. Blues. Mam wobec pana dług, jaki pewnie pan zapytał. Bo widzi pan, do słów brakło mi tylko nut i pan mi je dopisał. Dam, da, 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 da.
Samochody
Wa-da-da, wa-da-da, da,
Zbroję. To nieraz na tego samochodu
Da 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 da.
L'arte schermendo, l'arte adoprando, di qua pungendo, di là scherzando, tutte le macchine rovescerò, rovescerò. L'arte schermendo, l'arte adoprando, di qua pungendo, di là scherzando, tutte le macchine rovescerò, tutte le macchine rovescerò, tutte le macchine rovescerò, rovescerò, rovescerò. Se vuol ballare, signor Contino, se vuol ballare, signor Contino, il chitarrino le suonerò, il chitarrino le suonerò, sì, le suonerò, sì, le suonerò.
Ciekaw jestem, która grupa stworzy, narysuje najładniejszą pocztówkę. Na pocztówce niech się znajduje wszystko to, co możecie sobie wyobrazić, że jest na tej planecie. Witam bardzo serdecznie na terenie klubu Raszyn podczas karnawału, tym razem dla dzieci. Balik Podróże krasnoludków to jedna z trzech części sagi opowieści właśnie takiej zabawowej dla dzieci, ale każda w swoim stylu łączy przede wszystkim wspaniała zabawa, bo to jest najważniejsze, żeby dzieciaki wybawić podczas tego karnawału. W tym scenariuszu odwiedzamy różne wyspy, odwiedzamy różne miejsca, wykonujemy różne zadania po to, by rozwiązać hasło ukryte pod kluczami, które spowoduje, że magiczna skrzynia się otworzy i dzieci dostaną upominki. Czasami zdarza się, że zła czarownica z Raszyna pewne rzeczy nam tutaj psuje, krzyżuje, ale za każdym razem te imprezy kończą się szczęśliwie. Za sprawą oczywiście dzieci, które czynnie uczestniczą w tych balach. Z roku na rok coraz więcej mamy tych balików. Dzisiaj gościmy uczniów ze szkoły podstawowej w Plewiskach. Jest to zerówka i klasa pierwsza.
Mi się tutaj najbardziej podobało to, że możemy być tutaj w strojach. Mi się najbardziej podoba to, że mam chodzenie Pikachu. A mi się najbardziej podoba to, że będziemy odkrywać literki.
Kto mi opowie, co tam jest na tej planecie? Proszę.
Ewolucja.
Ufolutki, świetnie. I to jest radosna planeta?
Radosna.
Cieszę się bardzo. Słuchajcie, wysyłamy tą pocztówkę do naszej szkoły w Plewiskach, która jest następna. Chłopcy z klasy pierwszej też już ukończyli. Idą ze swoją pocztówką. Chodźcie, chodźcie. Ciekaw jestem, co u chłopaków znajduje się na tej planecie.
Satelity.
Satelity są, a mieszkańcy są jacyś? Bo chyba widzę.
Niedokończony. Ziemia.
Nawet Ziemię widać. No proszę. A powiedzcie mi...
Którego ja narysowałem.
Świetnie. Jest to radosna planeta? Cieszę się bardzo.
UFO.
UFO jest też. Dobra. Wysyłamy tą pocztówkę też. Tu chyba jakieś zwierzątka mieszkają, tak?
A powiedz, a za kogo ty jesteś przebrany? Za Ironmana. Jestem za króla.
Wszyscy zęby myli dzisiaj? Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. Zapraszam Was na przerwę, a w zasadzie przerwę dostaje ciacho, soczek i chwila na nabranie sił.
Mi się tu najbardziej podoba, że można tu szaleć i jeść i tak pić jak teraz. A mi się najbardziej podobają zabawy. Mi się też najbardziej podobają i szaleć lubię.
Poproszę, żeby przez tunel przeszli chłopcy. Przechodzimy, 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 przechodzimy. Przechodzimy, przechodzimy. Przekładamy z ręki do ręki chustę.
Witajcie w naszej bajce. I myślę, że co zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa.
Przekładamy.
Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt Się nie skarży mamie, nie, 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 nie.
Naciągamy, naciągamy dywan!
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na bujance, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa.
Uwaga, przekładamy z ręki do ręki. Z ręki do ręki.
A mi się najbardziej podobało, że mogliśmy mieć kostiumy. A mi się bardzo podobają zadania. A mi się najbardziej podobało, jak tańczyliśmy. A mi się najbardziej podoba, że będziemy w telewizji.
Mi się najbardziej podoba, że odkrywaliśmy literki.
Królewna Śnieżka.
W Królewnie Śnieżce jest król.
Jest na pewno, a może jeszcze jakąś.
A może ktoś zna jakąś inną bajkę, gdzie można znaleźć króla?
Król Lew.
Wow, proszę.
Król Lew, o, no to jak najbardziej. W jakiej bajce można spotkać zapałki? Kto się tu najładniej zgłasza? O.
Dziewczynka z zapałkami.
O,
Dziewczynka z zapałkami. Świetnie, kolejna bajka. Kolejny rekwizyt.
rewelacja.
Haha, i myślisz, że jak to narysujesz, to to będzie naprawdę?
No ale oczywiście, że tak, rysuję właśnie super auto.
Chyba nie.
Wiem. Magiczny ołówek.
Zaczarowany ołówek.
Jestem głodna.
O, ale uważaj, nie jedz tego jabłuszka.
A dlaczego?
Ja słyszałem, znam taką bajkę, gdzie to jabłuszko było zatrute.
Oj, serio?
Dzieci mi pomogą, co to za bajka?
Królewna Śnieżka.
O, oczywiście, Królewna Śnieżka.
Jednak nie powiem. Oj, to może chociaż but założę.
Ale duży but.
Kot w butach.
Świetnie, kot w butach.
Idę sobie.
O, sieć, jaka sieć. Gdzie możemy sieć spotkać?
Syrenka.
Syrenka, Arielka może być.
Może być, może być.
A czy jest jeszcze jakaś bajka, gdzie jest sieć?
O rybaku.
I?
I złotej ryby.
Dynia. W której bajce będzie dynia?
Czy ja to mogę zjeść, czy raczej tym pojechać?
Kopciuszek.
Kopciuszek, który jechał oczywiście karocą z dyni. Świetnie, no rewelacja.
A to mi będzie pasowało?
O, to będzie chyba jakaś księżniczka. W jakiej bajce można spotkać księżniczki?
Czy to mi będzie pasowało?
Ciekawe, czy chłopcy wiedzą.
Księżniczka na ziarnku grochu.
No to była królewna, jak najbardziej, jak najbardziej. A jeszcze jakieś księżniczki znamy?
Ale żeś jest znaczy.
Jej wysokość Zosia.
Jej wysokość Zosia, oczywiście.
O!
O, to
No, myślę, że to będzie mi na pewno pasowało. Hej ho, hej ho.
taką czapkę, gdzie można spotkać?
Królewna Śnieżka.
W Królewnie Śnieżce jest 7 krasnoludków. Kto nie wierzy, może je policzyć. Popatrzcie, są z nami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Zaczaruję twój świat, jestem czarodziejem. Zaczaruję twój świat, jestem czarodziejem. Zaczaruję twój świat, jestem czarodziejem.
Pan wielkiego majestatu niesie dziś całemu światu odkupienie win.
Mamy czwarty ogólnopolski konkurs kolęd i pastorałek o Złotą Nutkę Stowarzyszenia Galiarda. W tym roku organizowany przy współudziale klubu Raszyn Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald. Przyjechało do nas 57 wykonawców z tak odległych miejsc, na przykład Szczecin, Wałcz.
Co to daje młodym artystom?
No, daje możliwość sprawdzenia się przede wszystkim, skonfrontowania się tego, co się już nauczyli, z tym, co potrafią już inni. Tak troszeczkę tego stresu pozytywnego myślę, że nikomu nie zaszkodzi. Będą odporniejsi w przyszłości na wszystko. Nie będą mieli problemu na pewno z wystąpieniami publicznymi.
Lecą aniołowie, trąbią w niebo głosy, że w Betlejem człowiek na świat przyszedł bosy. Gwiazda płonie, ryczy wół, pachnie wigilijny stół. A my przy tym stole razem zaśpiewajmy to, co matka dziecku gdzieś nuciła w stajni. Niech popłynie wspólny głos w tę jedyną w roku noc. Długa droga przed nami do serc i do głów. Jakże trudno ocalić ten świat. Czasu potrzeba i starań, i słów, żeby z bratem podzielił się brat. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle Bez jęków katuszy, bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy.
Jestem z Poznania, mam na imię Ola Gąsiorowska i śpiewam od 5. roku życia. Dla mnie muzyka jest wielką pasją.
Nazywam się Michalina Matuszek, przyjechałam z Lisewa. Śpiewam od roku i muzyka jest dla mnie wszystkim tak naprawdę. Uczęszczam do szkoły muzycznej.
Mam na imię Hania Zabłocka, jestem z Plewisk spod Poznania. Śpiewam od 8 roku życia, a muzyka to jest moja ogromna pasja.
Nazywam się Wiktoria Muszyńska, jestem z Leszna Wielkopolskiego. Muzyka to jest dla mnie wielka pasja i bardzo ją kocham.
Nazywam się Amelia Krętowicz i muzyka jest też dla mnie wielką pasją i wszystkim, i jak śpiewam, to czuję się jak ryba w wodzie.
Jestem Gracja, śpiewam odkąd pamiętam. Zawsze miałam jakiś związek z muzyką, ponieważ mama trochę śpiewała, dziadek grał na akordeonie i pianinie, więc muzyka była zawsze wokół mnie, jest dla mnie czymś bardzo ważnym.
Atmosfera jest bardzo fajna, też tutaj nie ma żadnej takiej agresji, żadnej walki, tylko wszyscy się lubimy, wszyscy razem ze sobą rozmawiamy i się wspieramy przed występem.
Pada śnieg, puszysty śnieg. Lubię patrzeć, gdy tak cicho spływa w dół. Pada śnieg, jak w białym śnie. Mamo, spójrz na świat, jak z bajki cały jest. Dziś pan Andersen cieszy się, bo wszyscy dziećmi stają się.
Boże, bądź mu łaskaw, Boże, tak się lęka. Lulaj, synku, lulaj, lulaj, synku, lulaj. W żłobie, nie w łóżeczku, lulaj mój syneczku, lulaj mój syneczku, Bóg nad tobą czuwa. Lulaj, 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 lulaj.
Z szarej chmury biały śnieg. Śnieg choć zmieni w biel szarość, zada sobie serdeczny trud. Zniknie pod nim lęk i żal, zniknie złość i serca chłód. Lili laj, zniknie złość i serca chłód. Pokochamy się znowu, wzajem darujemy moc win. Uraz niech nie chowa nikt. Narodzony Boży Syn.
Poziom uczestników jest bardzo zróżnicowany. Jesteśmy po wysłuchaniu grupy pierwszej. W grupie pierwszej przyznaliśmy, to już mogę powiedzieć, ponieważ to już jest oficjalnie ogłoszone, przyznaliśmy pierwszą, drugą, trzecią nagrodę oraz dużo wyróżnień, żeby zachęcić te młode osoby do tego, żeby dalej śpiewały, żeby dalej pielęgnowały swoje talenty. Natomiast bardzo mocną jest grupą druga grupa wiekowa.
Ona była najbardziej liczna i powiem szczerze, że na pewno będzie dylemat, jeżeli chodzi o wybór miejsc, jeżeli chodzi o wybór nagród, ponieważ młodzieży zdolnej jest bardzo, bardzo dużo. Teraz jesteśmy właśnie w trakcie faktycznie wysłuchiwania grupy trzeciej, więc myślę, że jeszcze tutaj młodzi wykonawcy, coraz starsi już wiekiem, nas zaskoczą jeszcze jakimiś swoimi niezwykłymi umiejętnościami. Także znowu będziemy mieć na pewno jakiś dylemat, jeżeli chodzi o wybór, ale oby więcej takich dylematów właśnie w tą stronę wyższego poziomu.
Narodził tej nocy, byś nas wyrwał z żarta mocy. Coś się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z żarta mocy. Bo w naszym mieście, które pamiętasz z dalekich dni, krzyże wyrosły, krzyże i cmentarz, świeży od krwi. Bo wszystkie dzieci pod szrapnelami padły bez tchu. O święta Mario, módl się za nami, lecz nie wchodź tu. My ci w darze przynosimy, mały Panie Jezu, zestaw chwytów na gitarę z antologią jazzu. Może ty już nie chcesz słuchać średniowiecznych bardów, może byś się ukołysał w rytm naszych standardów. Może zamiast harf anielskich i kościelnych. Tam, tam, tam. Tam, tam, tam. Żebyś mógł narobić czasem troszeczkę hałasu, tu masz takie pokrętełko do podbicia basu. Może zamiast kołysanek i cichej stajenki, jakaś trąbka i fortepian i jakieś bębenki.
Kluby osiedlowe należące do Spółdzielni Mieszkaniowej Grunwald jak co roku przygotowały ciekawą ofertę na ferie w mieście. W następnym odcinku pokażemy, co działo się w pierwszym tygodniu ferii zimowych.